Hejka kochani, witamy Was ponownie na naszym kanale.
Cześć, cześć, cześć.
Jesteśmy dzisiaj na króciutkim spacerku.
Takim nieplanowym, ale wykorzystaliśmy jakiś tam, no, chwilkę krótką, którą mamy.
Chwilę.
Z ciekawości zajrzeliśmy do naszego lasku, bo nas tutaj długo nie było, to fakt.
Już trochę nas nie było, były te wichury, zawieruchy i chcieliśmy zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda.
I
Za chwilę Was tradycyjnie obrócimy i przejdziemy się, pokażemy Wam, jak to wygląda.
tradycyjnie zdamy relację, co się zadziało, co się wydarzyło i jaki jest stan na chwilę obecną.
No i jaki jest porządek. Teraz, no co, obracamy Was.
Dokładnie.
Za chwilę się spotykamy.
Tak.
Jesteśmy, kochani, ponownie.
Zgodnie z obietnicą. I mamy <laughs> stan lasku w Mniszku <laughs> wygląda następująco.
No, <laughs> tak. No, stan lasku
Pokazujemy, co nastąpiło.
jest dramatyczny. No, tam przy tych pojemnikach, co tam widać, to jest w miarę czysto. Tam, gdzie ostatnio sprzątaliśmy, jest w miarę pokładane, no ale po tych wichurach,
No, bierzemy to przede wszystkim poprawkę na wichury, które nie tylko w lasku, ale tu wszędzie zrobiły spustoszenie.
no wszędzie, no sami u Was też pokazywaliście, ile drzew tego wszystkiego
To dojdziemy za chwilę do tego, jak już ładnie, tą ładniejszą stronę pokażemy.
poprzewracanych. A gdzie jest ładniejsza strona?
Tego uporządkowanego, połamanego drzewa, które już ładnie leży na kubkach pocięte.
No tutaj też musieli wyczyścić, bo tu same takie drobne
Tak. Drobnica została.
pozostawało same, no papierów jest.
Śmieciory, no siłą rzeczy wiatr nawiewa wszędzie, nie tylko tutaj.
No to już na pewno nie będziemy zganiali tego na kogoś.
Ale no nie, no bo to wszędzie, całe osiedle i gdziekolwiek się nie spojrzało, to tych śmieci było.
No tak, no to latało, fruwało po całych osiedlach i najważniejsze
Ale słuchajcie, i tutaj <laughs> Flamingu, <laughs> słuchaj, twoja kartka
jest nieśmiertelna.
ona jest nieśmiertelna.
Ta karteczka przetrwała te huragany, jest w miarę.
Przetrwała, <laughs> nawet nie jest poszarpana, nie jest ubrudzona jakoś za bardzo.
No i wisi.
No i zobacz, i wisi, więc super, nie?
No i cieszymy się, no oczywiście.
Ja myślałam, ja mówiłam, że będzie wisieć. Marcin mówi, że pewnie nie będzie wisieć.
No myślałem, byłem pewny, że wiatr to jednak rozdmucha, zdmucha i tego budka wisi.
Budka od ptaszków też wisi.
Tu kilka budek wisiało, ale czy wisi?
No ja tą pamiętam, no tam bliżej też są.
No gałęzi sami widzicie jest.
No tu.
Tutaj tamta strona już tam w tyle, gdzie byliśmy, już jest z grubsza posprzątana przez nich. Ale tam jeszcze
Tutaj teraz to drzewo już tak wyobraźnia. Do kominka, zobaczcie, jaki fajny, ciepły fajer by był, ale nie kosztem tych wichur niestety.
zaraz pójdziemy jeszcze zobaczyć tamtą stronę,
Tą dziurę, jestem ciekawa, gdzie ta butelkownia małpek.
tam gdzie te butelki. Zobaczymy, czy tam coś przybyło, czy...
Czy coś przybyło, czy nie przybyło.
Nie, budki wiszą, chociaż tutaj Jest tutaj. Tam dalej jest. No lasek wygląda
Wygląda jak wygląda, <laughs> ale jest cisza w nim.
jak po huraganie.
To jest to wszechobecna, taka fajna.
No dzisiaj mamy w miarę spokój, chociaż za ciepło to nie jest, ale
Ale chcemy powietrza, brakuje nam tego powietrza, bo człowiek się dusi w tych murach.
nie no, trzeba wyjść, to nie ma co. Sami spójrzcie tam ile, no tutaj sami widzicie, to
No, połamane.
nie byliśmy zaraz natychmiast po tych wichurach, ale no teraz jesteśmy naprawdę <clears throat> jakiegoś dłuższego czasu tutaj w tym lesie, bo nie było sensu, śnieg i
No, pogoda nie sprzyjała nam.
no sami spójrzcie, ile tutaj drzewa.
Już jest ładnie poukładane, pocięte i tak jeszcze też jest wzdłuż osiedla. Tam jest porobione.
No już z tamtej strony też robią, wycinają tam, gdzie jest ten. A tutaj widzicie, ile tego drzewa jest dookoła. Ile tego było.
Jak to musiało wyglądać, jak leżało połamane, wyrwane z korzeniami, bo tak jeszcze na osiedlu teraz robią porządki właśnie tych drzew.
Spójrzcie sami. No musiało tu nieźle wyglądać.
Naprawdę.
Sprzątania też jest trochę. Jak się troszkę rozpogodzi, nie będziemy tutaj w te jeszcze <clears throat> wichury tutaj ryzykować, przychodzić i
I ogarniać temat.
no jest trochę ten wiatr trochę tutaj nam tego,
No to wichury połączone z deszczem i całą resztą, no to też pogoda nie była fajna.
no jest, musiało tutaj
Konkretnie.
konkretnie tych drzew tutaj nam przewrócić. Już na pewno zabrali.
A wywózki są cały czas.
No wywożą te mniejsze krzaczki, wycinają, zabierają. Nawet,
No na wiosnę wypada porządek zrobić, nie? Oby nie było znowu tych wichur, które były. No jestem ciekawa, jak ta dziura małpkowa.
no nie wiem, ja tu byłem, kiedy to było miesiąc temu, to
Coś tak?
no spójrzcie, tu nawet z korzeniami powyrywało. To jeszcze nie duże drzewko.
No trochę nasz lasek podupadł na
No, na ilości drzewek i...
wizualizacji. Tutaj sami widzicie, no jest tego drzewa, tam za płotem poprzewracane drzewa leżą, tam jest jeszcze też mają trochę, patrz, już butelki są, już są.
No, jeszcze, ojej. Oho, ho, ho. Nic się nie zmieniło, nic.
Zaraz was tam zaprowadzę.
Nic. Jesteśmy u siebie, tak?
O, sami spójrzcie, drzewa leżą.
Masakrycznie to wygląda, znaczy groźnie.
No groźnie to musiało być i
Groźnie. Jak wiało.
wyglądało na pewno to. No ja też tu te butelki sprzątałem, to takie były wiatrzycho, ale nie aż tak. No jest lasek zmasakrowany. Sami widzicie, spójrzcie już na to, ile.
On jest po przejściach. Ojej. No to widocznie tak musi być.
Spójrzcie na to. Niedawno tutaj sprzątałem te buteleczki. Ci, co nie byli, mogą sobie wrócić do tego.
Żubr dominujący.
Sam żubr.
To w zasadzie chyba sam... Nie, to wiecie co, to jest aż niemożliwe, żeby tu akurat przychodzili wszyscy i...
Nie, bo tyle by nie wypili chyba od tego czasu. No to spójrzcie sami, ile tego tu jest.
Nie, i tylko sam żubr, no to jest naprawdę...
Tu to musi, ale tu są jeszcze paczki papierosów.
O.
O.
To jest ciekawy temat.
Ciekawy bardzo temat tu jest. Tutaj mamy butelki, a tu paczki od papierosów.
PS-y?
I kto tu to zostawia? No nie mamy pojęcia, o co tu chodzi. Było wszystko, sami widzieliście, było posprzątane.
Ale no zobacz, sam żubr, no to jest...
To jest niemożliwe, żeby tu ktoś przychodził i pił to pojedynczo, bo to jest niemożliwe. To ktoś musi normalnie przywozić skądś i
I robić tutaj sobie zrzutę.
wysypisko. Sami spójrzcie. Niedawno tutaj sprzątałem i jest to samo.
Normalnie nie wiem, co <laughs> powiedzieć, bo
Tragedia. Tragedia. I jaki sens?
jaki jest sens tego
Śmietnik ma gdzieś tam niedaleko, to weźmie tu,
sprzątać to i za chwilę będzie znowu
wywali, to widział, że jest czysto, to wywalił z powrotem.
dla urozmaicenia,
To jest niemożliwe, żeby to pojedyncze osoby wypiły.
ale że tylko akurat samego żubra, no sorry, no to tutaj jest napisane gdzieś, że można tylko butelki po żubrze wrzucać?
Nie to to.
No raczej nie.
I tak to wygląda. Człowiek sprząta, stara się, przyjdzie taka łajza i wysypie z powrotem tu od wódki, tam od papierosów.
Śmierdząca sprawa.
Zamiast przyjść tutaj pomóc pozbierać,
To, co można pozbierać i...
to on jeszcze wysypie i zaśmieci. Dobrze, kochani.
A dobra, nie będziemy się...
Szkoda słów na takich, sami sobie dopowiedzcie, bo to nie ma co się denerwować na weekend.
Już dosyć mamy nerwów w sytuacji, która zaistniała i od wczoraj się dzieje.
No właśnie.
Więc
Niech jest, dzieje się dobrze. Dobrze, kochani.
Bądźmy dobrej myśli, mimo wszystko uśmiech na twarzy, bo to nas ratuje.
No. I do przodu.
No, dużo pozytywizmu.
Do zobaczenia, kochani.
Trzymajcie się.
Niestety tak dbają o czystość. A specjalnie tutaj, no nie tylko specjalnie po to, ale w szczególności po to przyszliśmy zobaczyć, czy coś tu wysypali, czy nie.
Czy ktoś wyciągnął jakieś wnioski z tego, ale widać, że wnioski są takie, że jak jest pusta dziura, to trzeba wrzucać.
Dobrze. Zasyp. No. Także do zobaczenia.
Okej. Trzymajcie się. Miłego.
Na razie.
Pa!
Hejka.